Wyzwanie stylizacyjne w Klubie Dobrze Ubranych Mężczyzn na naszej grupie na Facebooku dobiegło końca. Zwycięzca jest już ogłoszony, więc można by powiedzieć, że możemy zamknąć temat i zapomnieć. Nic bardziej mylnego. Stylizacje były tak świetne i przemyślane, że po prostu muszę się tym z Wami podzielić. Dla wielu było to już drugie, no a dla niektórych już nawet trzecie wyzwanie. I muszę Wam powiedzieć, że panowie zrobili ogromny progres przez ten czas. Każde wyzwanie służy temu, aby wyeliminować te wszystkie małe błędy, które często można przeoczyć. Te takie drobnostki, które niby nie rzucają się mocno w oczy, ale potrafią wrzucić stylizację na wyższy poziom. No i po podsumowaniu wyzwania, po przejrzeniu wszystkich zdjęć chcę Wam na żywych przykładach pokazać, jak można się ubierać. Jak dopasowywać do siebie elementy, ale także pokażę, jakie błędy pojawiły się, po to, abyście Wy ich nie popełniali. Zacznijmy od błędów. Małe rzeczy, które bardzo szybko wyeliminowaliśmy. Każdy, kto wziął udział w wyzwaniu, już wie co i jak. Chciałbym Wam tutaj zwrócić uwagę na trzy błędy, które wybrałem i są one ważne podczas zimy. Po pierwsze, będzie to kwestia długości okrycia wierzchniego i warstwy środkowej, czyli swetra, czy też na przykład marynarki. Rzuć okiem na to zdjęcie. Tutaj kardigan wystaje spod kurtki. I to jest ważne, żeby tak nie było, bo wtedy mamy ewidentnie zaburzenie sylwetki. Kurtka wygląda, jakby była lekko przymała. Zewnętrzny element powinien zawsze być dłuższy od tego, co jest pod spodem. Tak samo koniecznie jest to ważne, gdy wybierasz garnitur czy też samą marynarkę. Każda kurtka czy płaszcz muszą to zakrywać. I o ile przy marynarce musimy postawić na coś dłuższego, o tyle w takim przypadku jak tu możemy spróbować lekko podciągnąć ten kardigan bądź też zawinąć go pod spód tak, żeby był troszkę krótszy i po prostu nie wystawał. Ok, druga sprawa to wpuszczenie swetrów i golfów w spodnie w odpowiedni sposób. Może to wyglądać naprawdę genialnie, ale łatwo to też zepsuć, jeśli nie wiesz co i jak. Rzuć okiem na to zdjęcie. Tutaj w całej stylizacji jest wszystko ok, tylko no właśnie ten sweter jest dość sztywno wpuszczony i nie układa się tak dobrze, jak powinien. On powinien być lekko wypuszczony i ten materiał wtedy tu przy pasku się lekko zawinie, zrobi taką fałdkę i to będzie dobrze wtedy wyglądało. I to wpuszczenie swetra w spodnie, jeśli jest robione umiejętnie, działa dobrze niezależnie od tego, czy jesteś szczupły, czy masz kilka dodatkowych kilogramów. To nie jest to samo, co wpuszczanie polówek latem, które polecam jednak szczuplejszym mężczyznom. Na to, żeby sweter się dobrze układał, jest bardzo prosta metoda. Po założeniu i wpuszczeniu swetra w spodnie, normalnie zapinasz guziki, rozporek i zapinasz pasek. I potem podnosisz ręce w górę. I on ci się idealnie wysuwa tyle, ile powinien. I wtedy to, co się wysunęło, ładnie układasz tam przy pasku. I tyle. Proste i szybkie. No i trzeci detal to odpowiednie ułożenie nogawek spodni. Mamy zimę, więc buty są bardziej masywne i takie o wyższej cholewce.
To już nie są sneakersy czy loafersy, które są niskie i nogawka praktycznie nie dotyka obuwia. Te zimowe buty są jednak wyższe. Czy to będą sztyblety, czy trzewiki, to one lekko odstają od nogi, nie przylegają idealnie, więc ta noga naturalnie jest lekko poszerzona. Więc te spodnie zamiast najść na buta, to się opierają na jego górze. I o ile, tak jak mówiłem, latem nie ma tego problemu, tak jeśli zimą wybieracie spodnie ze zbyt wąską nogawką, no to tutaj już się robi problem. Bo zobacz, skraca to mocno optycznie nogi. Zaburza sylwetkę, no i po prostu spodnie niekorzystnie wyglądają, bo się marszczą. Dużo lepiej wyglądałoby to, gdyby spodnie miały szerszą nogawkę i wszystko wtedy ładnie opadałoby na buty. I to są trzy błędy, które można poprawić łatwo i bardzo szybko, a zmieniają mocno odbiór całej stylizacji. I podrzucam Wam to po to, abyście po prostu uważali na te detale. Ze wszystkich biorących udział w wyzwaniu jestem naprawdę dumny. Widzę, jak zmieniają się i jak polepszają swój styl bycia, swój styl ubierania i budują swój wizerunek. Zobacz na to. Świetna stylizacja Wojciecha. Jest już praktycznie zima, ale co z tego? Pogoda dalej jest ładna, nie ma deszczu, nie ma śniegu. Spokojnie można wykorzystywać jasne elementy. Tutaj jedynie zmieniłbym lekko odcień szalika, żeby nie zlewał się tak z płaszczem, ale to już detal. Jest naprawdę petarda. Albo zobacz na to, jak Łukasz odpowiednio przemyślał i stworzył to połączenie. Mamy tutaj świetną koszulę button down z takim fajnym, masywnym kołnierzykiem, do którego idealnie pasuje ten wełniany bordowy krawat knit. Ciemne kolory, ale dobrze połączone. Nie jest szaro-buro, tak jak u większości mężczyzn na ulicach. Kolejna stylizacja. Zobacz, jak Kacper dobrze wygląda. Wszystko jest odpowiednio dopasowane rozmiarowo. Idealna długość spodni, nogawka nachodzi na cholewkę, mamy tutaj brązowe dodatki, wszystko ze sobą spójne, no i wisienką na torcie jest Newsboy Cap. No, wygląda to genialnie. I kolejny przykład pełnej stylizacji. Zobacz, wszystko spójne, wszystko dobrze dobrane, nic nie jest tutaj dziełem przypadku. Mamy loafersy, bo czemu nie? Nie mamy metrowych zasp ani ogromnego mrozu. Wystarczą dobre, kaszmirowe lub wełniane skarpety i będzie ciepło. To jest w ogóle Janek. To, jaką on zrobił ogromną metamorfozę od lata, to jest szok. Zobacz na to. Janek z chłopaka w dresowych spodenkach stał się mężczyzną, których nie widać na ulicy. Dobra robota. Janek idzie jak burza z budowaniem swojego stylu. Ostatnio nawet skusił się na rękawiczki z Abbuka na zimę z kaszmirową podszewką. Jak sam pisze, mam pierwszy raz takie cudeńka na rękach i robi to przeskok o lata świetlne pomiędzy zwykłymi rękawiczkami a nimi. O to chodzi, bo skórzane rękawiczki nie dość, że wyglądają drogo, to jest to szczegół, który buduje stylizację. To z odpowiednią podszewką one są komfortowe i faktycznie dają ciepło, czyli styl i komfort w jednym. To jest najważniejsze w budowaniu stylu. A też wiem, że Janek czuje się świetnie w nowej wersji. I o to chodzi. Odpowiedni ubiór ma podbijać wasze samopoczucie i budować pewność siebie.
Każdy mężczyzna może wyglądać świetnie na co dzień, a nie tylko od święta. I zobacz, tu mamy kolejny idealny przykład metamorfozy. Zobacz, Marcin. Jego przemianę pokazywałem w filmie latem, ale to, co zrobił od tamtego czasu, to jest petarda. Porównaj zdjęcie po lewej z tym po prawej. No zupełnie inny człowiek. Marcin, wykonałeś naprawdę kawał świetnej roboty. I zobaczcie, od razu przy okazji Wam pokażę jeszcze jedną kwestię. Po lewej Marcin wybrał jaśniejsze dodatki, a po prawej ciemniejsze. Widzisz, jak to zmienia odbiór stylizacji? Niby nie jest duża zmiana, a różnicę widać gołym okiem. Marcin ma około 165 cm wzrostu, a zobacz, jak świetnie tworzy stylizację, bo poznał odpowiednie elementy, odpowiednie fasony. No, jak sam mówi, pomimo że mam problem z rozmiarami na moją posturę i wzrost, to zasugerowałem się stylizacjami, które pokazałeś w upbooku, trochę się pobawiłem i jest. Pierwszy raz założyłem polówkę pod trojera. Panowie, jak nie próbowaliście kołnierzyka polo pod trojer, pod sweter z okrągłym dekoltem, pod winek czy też pod kardigan, to spróbujcie. Nie ma co się bać nowych połączeń, najwyżej więcej tak po prostu nie założysz. Jak nie spróbujesz, to nigdy nie będziesz wiedział. Zobacz na to, stylizacje nie muszą być skomplikowane, żeby wyglądać dobrze. Mamy tutaj tak naprawdę dwa kolory. Granatowy od pasa w dół i biel od pasa w górę. I co? I wygląda to świetnie. Odpowiednio wpuszczony sweter w spodnie, wygląda to dobrze, wygląda to spójnie i z klasą. Dobra robota, Pawle. No i mamy Grzegorza. Zobacz, jakie świetne stylizacje stworzył. Pierwsza. Mamy tutaj beżowy płaszcz, mamy tutaj sweter trojer, golf i odpowiednio dobrane dodatki. Szalik genialnie łączy się kolorystycznie zarówno ze swetrem, jak i butami. I tu chcę zwrócić Twoją uwagę na szalik. To jest jedna z moich wskazówek z najnowszego upbooka na zimę, aby szalik włożyć pod klapę płaszcza. W te cieplejsze dni taki mały zabieg, a wnosi stylizację na wyższy poziom. Druga. Tutaj świetne połączenie dwóch wzorów, które w ogóle się ze sobą nie gryzie. Mamy płaszcz w jodełkę i szalik w kratkę, który świetnie komponuje się z golfem i spodniami. No, petarda. Jak sam Grzegorz pisze, trochę obawiałem się tego połączenia, ale przekonałeś mnie, Marcin, że zrobiłem trafiony wybór. Brawo! Bo tylko przez próbowanie się możesz nauczyć. Trzecia stylizacja. Bosmanka, mąki, koszula i krawat. Zobacz, jak genialnie współgrają ze sobą dodatki. Buty, szalik i krawat. No po prostu idealnie dobrana kolorystyka. Bardzo się cieszę, że widzę mąki, bo to jest takie zapomniane obuwie. W najnowszym upbooku zrobiłem z nimi może z 15 stylizacji. Mega eleganckie, nie ma co się bać, panowie, takich butów, bo mąki to klasyka. No i panowie, zobaczcie na to. Grzegorz to nie tylko płaszcze. Tutaj mamy skórzaną kurtkę.
To jest hit i idealne podsumowanie tego wszystkiego, o czym mówię na kanale. Jak sam napisał, to kurtka prawie 35-letnia i należała wcześniej do jego taty. To jest to, o czym mówię. Inwestowanie w wysokiej jakości rzeczy na lata. Odpowiednie składy i dobre elementy dziś się odwdzięczą. Nie tylko ta kurtka wygląda praktycznie jak nowa, to do tego minęło 35 lat, a ona dalej jest modna i dalej wygląda genialnie, bo jest klasyczna. Klasyka jest ponadczasowa. Ta kurtka nie jest trendem, ona nie ma żadnych udziwnień czy dodatków. A dziś jak pójdziesz do sieciówki i kupisz kurtkę z jakimś puszkiem czy wstawkami, to za rok już ci powiedzą, że ona nie jest modna i wrzucisz ją na dno szafy i ona sobie będzie tam leżała. A ta? 35 lat i dalej świetnie pasuje. Ja też celuję właśnie w takie elementy, ponadczasowe i klasyczne. Moją marynarkę tweedową też liczę, że za 35 lat przekażę dalej, bo o to właśnie chodzi. Teraz zapraszam Was do wrzucenia lajka pod tym filmem. Napisz komentarz, co uważasz o stylizacjach chłopaków. Robią wrażenie, co? Przede wszystkim już wyglądają lepiej niż większość mężczyzn na ulicach. A ja wiem, że to dopiero początek. Z sezonu na sezon przeskok jest ogromny. Oczywiście to jest tylko mała część tego, co pojawiło się podczas wyzwania, no bo to, co dzieje się w klubie, zostaje w klubie. Ale muszę powiedzieć, panowie, że jestem z Was dumny, bo to, jakie miejsce my wspólnie tworzymy, ze wspólną pasją i wspieraniem siebie, to wiedzą tylko ci, którzy są razem z nami. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną, bo bez Was tego kanału by nie było. Jeśli chcesz do nas dołączyć, to pamiętaj, że dostęp do klubu Dobrze Ubranych Mężczyzn mają wyłącznie osoby, które posiadają moje e-booki. To jest takie miejsce, które tworzę tylko dla nich, aby jeszcze bardziej ich pchać do przodu. Ale też to takie moje podziękowanie za ich zaufanie. Nieważne, który e-book zakupisz. Może to być pracownia stylu na zimę, czyli najnowszy e-book, który miał premierę teraz w grudniu. Tam masz wiedzę teoretyczną, gotowe stylizacje i ponad 800 linków do wyselekcjonowanych przeze mnie rzeczy. Tutaj masz spis treści. A może e-book na jesień? Może na lato? Czy też podręcznik mężczyzny na wiosnę lub na zimę, który miał premierę w zeszłym roku. Jeśli jesteś zainteresowany, to na dole w opisie filmu zostawiam link do mojej strony. Lub możesz też wpisać od razu www.marcinnawrocki.com i tam znajdziesz wszystkie moje produkty. Trzymajcie się i do zobaczenia w filmie już we wtorek o 16:00, gdzie będę mówić o ubiorze na Wigilię, na święta i na Sylwestra.